Witam wszystkich bardzo gorąco w 12 odcinku w grze Partisans 1941. Jest on GM4 i zaczynamy. Kontynuujemy sobie dzisiaj misję szóstą. Jest to trzecia część tej misji. Mam nadzieję, że już raczej ostatnia. Ostatnio udało nam się tutaj przejść ten moment taki chyba najtrudniejszy, jaki do tej pory udało nam się w tej grze spotkać. Także bardzo fajnie. No i myślę, że możemy sobie zacząć tą misję kontynuować. Także tak, na wstępie chciałem wszystkich prosić o łapeczki w górę. Zauważyłem, że dzięki temu mój kanał staje się coraz to bardziej znany. No i zawsze jakaś tam jedna osoba, która subskrybuje mój kanał, wpadnie, a które są dla mnie na wagę złota, bo przy tej ilości subów, które mam, no to jedna osoba w tą czy w tą to jest dużo. Nie mam tak jak inni wielcy youtuberzy tam po kilka tysięcy, czy po kilkadziesiąt, czy kilkaset nawet tysięcy subskrybentów, mam ich kilkaset po prostu.
Да.
<laughs> Także no, wielkość kanału jest mikroskopijna w porównaniu do jakichś tam większych. No dlatego zawsze będę o to prosił przez jakiś czas, także dzięki wielkie. No i myślę tak, najpierw sobie zrobimy tutaj, zobaczymy, co dostał nasz Fetyszow.
Слушаю.
Jaką dostał dodatkową umiejętność, jaką możemy mu przydzielić. Widzę, że tego strzelania nie możemy, a szkoda. Tutaj, jeżeli będzie miał obrażenia, to będzie mógł to ignorować. Tu przenoszenie ciał. Tu się zabija żołnierzy Wehrmachtu. To jest fajne. Broń ciężka. To jest niby fajne, chociaż nie wiem, czy mu nie dać przypadkiem, wiecie, drugiego poziomu walki wręcz, bądź siłę większą. Ale tutaj tylko daje to przenoszenie ciał, także zastanawiam się między tym a tym, więc to raczej nie. A może to? Nie no, broń ciężka. A do czego to w ogóle może dalej prowadzić? Aha, tylko że większe szanse na trafienie. Dobra, to zrobimy sobie walkę wręcz po prostu wyższy poziom.
Да?
Teraz tak, tutaj chodzi sobie taka dwójeczka z psem gdzieś tam, teraz ich nie widać. Więc myślę sobie, jak ich tutaj pokonać. Jeszcze nie mam na to pomysłu.
Слушаю.
Myślałem sobie wykorzystać w końcu tamtą minę, którą mam. Tą minę taką... Chyba, że jej nie wziąłem tą haczykiem.
Задача ясна.
No i chyba mogę jej nie mieć jednak. To trochę szkoda. A więc dobra, może sobie zrobimy to w inny sposób. Zobaczymy sobie może z tą butelką, o co chodzi, bo tutaj nasza nowa towarzyszka ma ciekawą umiejętność.
Все здоровы.
Walia ma umiejętność właśnie o tą. O nie tą, nie tą. Butelki rzucane przez tego partyzanta usypiają na 90 sekund wrogów, którzy powąchają ich zawartość.
Tego jestem ciekaw. Więc sobie weźmiemy tą buteleczkę i ją gdzieś tutaj rozłożymy. Gdzieś tak akurat idą, więc poczekamy sobie, aż przejdą. Więc tutaj sobie stawimy. No i się schowiemy teraz gdzieś tak. Oj, gdzieś tak, w takiej odległości gdzieś tutaj może. O, tu będzie dobre miejsce, wy też możecie tu się schować. Tutaj jakbym się schował to, albo tutaj w tych krzakach, to nie jest dobry pomysł, tak samo tutaj do środka, bo wtedy pies nas może wyczuć. To sobie zobaczymy, co się teraz stanie. To jeszcze mam taki pomysł, żeby przydzielić naszej może nowej towarzyszce Wali nową broń, bo zauważyłem, że tak, ona ma tutaj Mausera, ta nasza biało-zerowa.
Я не подведу.
Natomiast ona ma tak naprawdę broń bardzo też do tego podobną, ma Mosin. One są ze sobą, bardzo ze sobą te bronie zbliżone. Natomiast ta wydaje się delikatnie lepsza, moim zdaniem przynajmniej. Ale to są naprawdę jakieś kosmetyczne rzeczy, z tym, że no, a jest, mogę zrobić sobie to porównanie. Więc tak naprawdę tutaj ten Mauser ma większe obrażenia od tego Mosina, natomiast mniejszą szybkostrzelność. Natomiast ona raczej będzie strzelała pojedynczym strzałem celnym w głowę, bo tak chcę ją właśnie szkolić. I poza tym ma jeszcze inny typ amunicji, ma tą amunicję prostą, więc jej przekażemy całą amunicję prostą, jaką mamy, tą taką pionową.
Патроны.
O, ty masz tego dużo. Mogłem wziąć tej broni więcej z bazy tej amunicji, bo dzięki temu moglibyśmy no, użyć właśnie tej broni więcej, a tak mamy troszeczkę mało, że nikt więcej niestety jej nie podniósł. Teraz zaczekamy na nich. Tylko je ubijemy, to się zajmiemy w takim razie tutaj zabieraniem. Aha, chyba się to zbugowało. Zbieraniem tutaj rzeczy.
Сюда бы роту пулеметную.
No, chyba się to zbugowało, więc to nie będzie dobry pomysł, więc trzeba będzie ich rozstrzelać chyba bardziej klasycznie, może za pomocą Fetyszowa i jego serii.
Да, товарищ командир.
Dobra, podnieś tą butelkę, bo niestety to nie działa u ciebie.
Долг зовет. Все здоровы. А?
Не мое это прятаться.
Dobra, chyba się nie udało.
Опять ранили!
Skoro się nie udało zrobić tego nim, to może spróbujemy sobie naszą białozerową. Ona ma też taką umiejętność. Tylko że w pistolecie.
Что-нибудь нужно?
Chowaj się. Chodź ty. Wydaje mi się, że to po prostu się nie udało przez to, że stałem za krawędzią.
Заметили.
Okej. Teraz tutaj. Czemu ona tutaj podbiegła? Czy dała się zastrzelić? Oj, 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 białozorowa. Tutaj przyznam, że nie wiem, jak to działa, że jak bardzo bym się tutaj starał, to ona tego nie potrafi zrobić. Ty ubij psa, a ty w takim razie, trójeczko moja F, no i strzel tutaj do nich, po prostu strzel.
Заметили.
Widzicie, ona tam po prostu zawsze biegnie, to jest jakiś absurd.
Вот так стреляют мастера спорта.
Także no, teraz udało mi się to zrobić, ponieważ tutaj miałem wsparcie ze strony Woli, która po prostu no, dał radę
Можно застать их врасплох.
ubić tego psa. Zbierajmy sobie może.
Все здоровы.
O, ta amunicja, która się przyda, jak najbardziej.
Попробовать первым.
Ciało, ok, zaraz się go pozbędziemy. I ty więcej nic nie masz, ok. Ja się teraz pozbędę ciała, zaraz się bierzemy za przeszukiwanie. Dobra, tutaj do tego sejfu chyba nie dam rady się dostać, ponieważ nie pamiętam, żeby ktoś u mnie zdobył klucz.
Да.
Z tej strony może. Nie, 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 tutaj, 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 jak najbardziej tutaj. Właśnie, nie ma klucza.
Вперед.
Także ten klucz będzie leżał gdzieś indziej w takim razie. Tutaj wszystko jest zebrane. Tutaj coś jeszcze jest, widzę. Zbierzemy to.
Вперед.
Czemu zbierasz w ogóle ty, a nie czwóreczka nasza? To ona jako jedyna ma miejsce, więc niech się ona zabierze za takie rzeczy.
Да.
Dobra, chodźcie wszyscy. No i tak, udało nam się teraz oczyścić, widzę tutaj tą część, w zasadzie tą całą część i tutaj tą całą. To wszystko zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Zostaje tutaj nam w zasadzie tylko tutaj to miejsce. Z tym, że zobaczymy sobie, jak to wygląda. Być może będzie trzeba tam się dostać z różnych stron moimi postaciami. Zastanawiam się, którędy jest dobre miejsce. Czy tędy spróbować może chociaż tutaj coś będzie leżeć jeszcze sobie. Przebiegnijmy szybko. A tutaj chyba nic nie powinno być, bo tutaj żeśmy byli już, tak, jeszcze nic nie ma. Więc w tym budynku żeśmy jeszcze nie byli. W tym też nie byliśmy, zaraz tam się też udamy. Dobra, w tym widzę nic nie ma. Tu sobie chodzą, ok. Tutaj coś jest, ale zacznijmy może od tej strony lewej.
Tu jest, widzę, jakiś człowiek. Ciężko się do tego w ogóle dostać. O, jest teraz.
Да.
Czwóreczko, czwóreczko, chodź tutaj. Aha, wejście z tej strony. Czyli tak łatwo tam nie wejdziemy.
Следуем плану.
Tutaj się za to możemy dostać. Chodźcie wszyscy w krzaczki.
Я готова.
A tutaj nic nie ma. Dobra.
Следуем плану.
O, widzimy raz, dwa, trzy. Tu jest trójeczka. Sobie ktoś chodzi. Dobra, chodźmy w krzaki. No sobie zobaczymy, jaki ma zasięg widzenia i może też go można by zwabić butelką. Więc on tutaj nie widzi przez tą ścianę, natomiast tutaj ma kawałeczek, który widzi. Więc może tutaj spróbujemy postawić sobie tą buteleczkę.
Кому нужна помощь?
Może tobą spróbujemy, w końcu może ta umiejętność się jakoś aktywuje. Poczekamy, się odwróci.
Да?
Schowaj się. Tutaj weźmiemy sobie dla bezpieczeństwa może ciebie.
Так точно.
A i wszyscy pamiętajcie, że tryb pasywny, on się zawsze, kurczę, wyłącza.
Так точно.
Chodź tutaj. Ty sobie staniesz, powiedzmy. Też może lepiej ty, bo to umie rzucać nożem.
Так держать. Осторожно.
O, jest sznaps, dobrze, dobrze. No i teraz według tutaj jej umiejętności powinien stracić przytomność. Działa. To chyba działa tylko wtedy, kiedy jest jeden wróg, a kiedy jest grupa, to po prostu się dobuguje. Możemy go tutaj, widzę, dobić.
Тихо.
Najpierw go okradamy. Nie mamy miejsca, okej, to po prostu zabieramy. Może go najpierw dobijmy. Że nie mogę tak zrobić. Dobra, chodźmy z nim tutaj. Teraz go ubijemy, tylko no, coś nie mogłem kliknąć. Widział mnie jakimś cudem.
Осторожнее.
Сейчас уложу.
Dobra, ubity, ale... Aj, shit, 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 shit. Zabieraj to.
Взорвать.
Tutaj chyba jest jakiś błąd. Znaczy, wydaje mi się, że to może umiejętność jakaś jest mało przydatna, bo kiedy on tutaj sobie zemdleje, tam gdzie zaraz to momentalnie zauważą, ta grupka, no zobaczcie, teraz nic nie widzą, nie?
Не торопимся.
Wszystko gra, żaden tutaj nawet nie ma, widzę, zasięgu wzroku. No kiedy go sobie wezmę tylko?
Teraz się, o widzicie? Się włącza alarm, nie? I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest na czerwono, znaczy w sensie, że go nie ma i po prostu to zauważyli, że go nie ma. Czy chodzi o coś innego? Ciężko w sumie to powiedzieć.
Этот был последний.
No ale dobra, zróbmy sobie może tak. Ty chodź tutaj, ty chodź tutaj, ty może to też gdzieś tutaj, a ty, jako że nie umiesz strzelać, idziesz tutaj.
Не шуметь.
Dobra, teraz tak, ty 73%, 5, dobra, tego jak najbardziej. Ty trzymaj na razie. Ty F. Czekam sobie na tamtych jeszcze, aż przyjdą. Czwóreczko. Ty możesz już tego ubić, którego bardziej? Tego chyba, nie? No, śmiało, śmiało.
Бой окончен.
Dobra, jeszcze chwila. Poczekamy sobie, aż przyjdzie reszta. No, czekałem chwilę i wygląda na to, że już chyba się wszyscy oddalili. Także udało nam się tutaj odeprzeć ich atak.
Не зевать.
Przeładujemy broń. Może nie było to najcichsze przejście, ale wiecie, no, nie chciałbym też wszystkiego tak przechodzić monotonnie. Szukają nas, dobra, to w takim razie my stąd uciekamy. Ty odpuść, idziemy stąd.
Так держать.
Tutaj się schowiemy w lesie. Tak, ubijemy tych złych. Poszliście do piachu, zgadzam się z tym. Jak najbardziej. Dobra, myślę, że sobie dadzą spokój z nami. Chyba tak, w takim razie sobie teraz tam powoli wrócę. Że najpierw tutaj. Ja sobie w wolnej chwili troszeczkę posortowałem te przedmioty i brakuje mi tutaj takiego czegoś, takiego przycisku, który by automatycznie mógł poprzekładać pewne rzeczy, które się mogą zestakować. Na przykład tu mamy jedno ubranie, tu mamy też jedno. Możemy to ze sobą złączyć, mamy wtedy dwa i to zajmuje mniej miejsca. Tego mi właśnie brakuje, musimy robić wszystko ręcznie. Tak jest to dosyć uciążliwe. Tutaj jeszcze jeden sobie chodzi w ten sam sposób, co ten ostatni. Podszedł tutaj, postawiłem butelkę, zabiłem go. Kiedy już leżał, pojawiła mi się tutaj misja w pomóż obywatelom, więc już chyba wszystko zrobiliśmy, znaczy w sensie takich zadań.
Раненые есть?
Natomiast myślę, że sobie możemy śmiało dalej tutaj troszeczkę pograć jeszcze, żeby zabić tu wszystkich i tą misję po prostu skończyć kompletnie poprzez zabójstwo wszystkich możliwych.
Tutaj się przedostałem. Tutaj ta cała grupka wygląda na to, że chyba to byli ci, którzy mnie tam założyli, których udało się wybić.
Здесь враг.
Myślę teraz tego sobie sprowokować na sznapsa. W tym miejscu sobie ustawimy sznapsa i poczekamy sobie, stąd tylko pójdzie. Myślę, że tego normalnego sznapsa, bo wtedy ta butelka nam zostaje. A kiedy ona używa, to po prostu wtedy ta postać mdleje.
Следуем плану.
No idzie.
Не шуметь.
O, sznaps. Jest sznaps, sznaps.
Лови, гад.
W dodatku zabrać stąd. Przenieść gdzieś. A może tutaj niech sobie leży. Tutaj już nie ma nikogo, więc sobie leżeć. Odzyskajmy swoje rzeczy.
Это мое. Вперед.
O, miałem dużo, dużo gratów. Co ci się zestakuje? To patrzę pod tym kątem, bo... O, widzę, że niekoniecznie. Cukier chociaż? No nie. Więc sobie zrobimy to innymi postaciami. Więc będę teraz tak robił właśnie, żeby starać się
Командуйте.
to dobierać w ten sposób, żeby dało się jakoś to połączyć. Jajka, nie masz jajek. Cukier, amunicja, o, amunicja się połączy.
Воспользуемся эффектом внезапности.
U ciebie nic.
Не ошибиться бы.
O, ty masz jajka, widzę. Cukier masz, tą amunicję masz. No i to musimy wziąć, bo to się z niczym już nie stakuje. Ok.
Слушаю.
Tutaj nam zostało teraz ta trójeczka. Chyba trójeczka, bo nie wiem, co się kryje dalej. Spróbujemy się tutaj może przedostać jakoś. Chociaż nie, może najpierw sobie zobaczmy, co jest tutaj w tym budynku. Do niego jest jakieś wejście w ogóle? Tu coś jest ewidentnie, tylko nie wiem, jak tam wejść. Możemy z nim porozmawiać? To ciało w ogóle tutaj.
Задача ясна.
O, nieźle. Mina, granat i amunicja. Akurat taka, która mi się przyda. Tu są drzwi. Tylko że przyznam, że nie wiem, jak tutaj się dostać w ogóle. Może to by trzeba jakoś tutaj może wysadzić w jakiś sposób tutaj.
No nie, ewidentnie tutaj się nie da wejść. Tutaj widzę, myślałem, że się da wejść od tej strony, nie? Że będą jakieś drzwi. I wejdziemy i tutaj. No nie wygląda na to, więc chodźcie może wszyscy tutaj. Spróbujemy to może obrzucić granatem. Nie wiem, tą szybę może, albo coś. Tutaj zobaczcie, próbowałem tutaj to okno rozstrzelać. Spróbujmy może teraz...
Здесь.
Zostaw to na razie. Spróbujmy tutaj może tą bramę jakoś trzeba rozwalić. Ale wątpię. Chyba że po prostu może tak to zrobili i zapomnieli może. No nie, wygląda na to, że tak się nie da tu wejść. No ciekaw jestem, jak tutaj się dostać, skoro wszystko pozamykane. Czy może jakieś wejście podziemne, ale takich rzeczy do tej pory nie było. Są jakieś drzwi w ogóle poza mapą, zobaczcie. Ciekaw jestem, czemu tak to zostało. Być może jakiś błąd i tego nie powinno być w grze. O, mniejsza o to. Trochę szkoda, bo to są jakieś cenne rzeczy, widzę. Tutaj się przedostałem na tą stronę. Tutaj jestem ciekaw, czy jest coś jeszcze z moich wrogów, ale widzę, że chyba już niekoniecznie. Tutaj w ogóle był ten miejsce startowe tej misji. Tutaj raczej powinno być już czysto, bo gdzieś to już myślę, że w pierwszym odcinku sobie z tym już poradziliśmy. Tam już też byliśmy na początku, myślę. Tutaj chyba też byliśmy, ale się upewnijmy może.
Сюда бы пулеметную роту, чтоб дети в прятки играть.
Ale ty się schowaj, schowaj, schowaj się, bo tutaj będą patrzeć zaraz. I wygląda na to, że ta trójka jest ostatnia chyba. A więc myślę, że możemy sobie śmiało spróbować ich zabić po prostu w taki sposób bardziej taki sensowny, czyli po prostu ich rozstrzelać, jak na nas przystało. Najpierw ty chodź tutaj, podejdź sobie powolutku.
Тут опасно. Если не мы, то никто.
Ty z tym pistoletem może iść naokoło. No i ustawimy się w ten sposób, że tutaj mamy naszą Waliję.
Страшно.
Tutaj stoi nasz Zorin, tutaj Fetyszow i tutaj z tyłu z naszym pistoletem nasza
Так держать. А может, в атаку?
Готов.
ulubiona biało... Oj, ciągle twojego imienia zapominam. Biało-zerowa, biało-zerowa. No i musimy teraz tutaj ich jakoś się ich pozbyć. A więc myślę, że sobie zrobimy to. Czy najpierw tak, sobie zapiszmy grę. Na pewno w pierwszej kolejności ty.
Погода тихая, тут пройдет много.
Kto jest bardziej niebezpieczny, to może zacznijmy od niego. Że wszyscy są raczej na tej samej randze. Dobra, to ty się może pozbądź tego, bo jest chyba najdalej, tak się wydaje. Sobie w ogóle wszyscy nie może przeładują broń.
М?
No i teraz tak, ty sobie ubijesz tego. Włączamy spację.
Готова рисковать.
Ty masz problem z tym strzelaniem, przyznam. 30. Ty też tu sobie postrzelaj. O, nie możesz, widzę. Bo co? Za mało amunicji? No, to będziesz strzelał po prostu w tego. No i nasz Zorin. On strasznie słabo strzela w ogóle. Weźmy sobie może broń. 59, ty tego. Ok. I sobie zobaczymy, jak nam się uda to zrobić.
Вот так стреляют мастера спорта.
Этот был последний.
Nieźle, nieźle.
Нужно быть осторожнее.
Chodźcie wszyscy, zbiórka na środku. Przeładujcie broń. No i nasza czwóreczka pozbiera wszystko.
Что-нибудь нужно?
A to było wszystko, widzę. Tutaj mamy jeszcze budynek, w którym nie byliśmy. Sobie wejdziemy do niego. Tu jest wejście, dobra. Jest drugie jeszcze. Może od tego.
Кому нужна помощь?
Butelka, zabieraj. Tu już będą chyba rzeczy, które mogę tylko ukraść. Tak, tak jest.
Мухамбетова тут.
Tutaj tak samo. Wiecie co? Wygląda na to, że albo nie ma tego klucza, albo ja go gdzieś go może zgubiłem. Sobie jeszcze poza odcinkiem spróbuję to znaleźć, ten klucz. I jak znajdę, to do was wracam. Tutaj jeszcze jedna skrzynka, której do tej pory nie zebrałem.
Долг зовет.
Sobie zobaczmy, co tam jest. Tylko amunicja niestety, więc ją zbierzmy, to ta poczwórna. Tu są jeszcze jacyś leżą. Aha, to są ci, których udało się rozstrzelać.
Да.
O, jest kluczyk, zobaczcie. Oczywiście zabieramy wszystko. Jeszcze od ciebie. Czyli mamy chyba ten kluczyk, którego żeśmy tak szukali.
Да.
Dobra, i to otwórzę od razu tutaj. Może chodźcie wszyscy tutaj.
Действуй.
To było w tym budynku. Chodźcie wszyscy, a nasza trójeczka biało-zerowa otworzy to.
Здесь.
Mamy teraz, widzicie, kłódka jest otwarta, więc powinno się udać otworzyć to. No, otwieraj, otwieraj. No.
Да.
Tu mamy amunicję i to nawet całkiem sporo. W ogóle coś się stało z plecakiem? No, teraz działa.
Если не мы, то никто.
A, jest, dobra, dobra. Granaty się zestakują. Mnóstwo amunicji, to na pewno dobra wiadomość dla nas, w szczególności tej amunicji. Tą, to ją nosi, ty ją nosisz też. Ta się nie zmieści już. I te sobie już wezmą może te postaci, które używają, czyli tak, jedyneczka weźmie sobie tą amunicję.
A mi się widzę nie zmieściło. A czwóreczka tą pozostałą amunicję.
Кому нужна помощь? Лишь бы патронов хватило.
Ok. To się widzę nie zmieściło. Teraz wszystko chyba w tej misji mamy wykonane. Chyba wszyscy wrogowie są zakatrupieni, więc udamy się do końca. Na tym sobie ten odcinek zakończymy. Tak, są zabici wszyscy, zabici oficerowie 3 na 3, wziąć zasoby 149 i 54 żywności. Także dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Was na odcinek kolejny w misji siódmej. Także do zobaczenia, cześć.